List do Francisa Bacona. Fascynuje mnie zdjęcie twojej pracowni, zrobione ukradkiem. Może byłeś wtedy pijany. Jeśli sam je zrobiłeś, gratuluję autoironii. Dzieło sztuki wypluwa górę śmieci. Brudne szmaty, które myślą, że wycierałeś w nie pędzle, to też, lecz pozornie. Pomięte gazety, które może czytałeś, to też, lecz pozornie. Kupony zakładów, które przegrywałeś, to też, lecz pozornie. Butelki po whisky, które wypijałeś, to też, lecz pozornie. Pozorny kał i mocz i resztki zostawione przez prostytutki męskie i damskie, pozornie.
Dzieło sztuki ma pod sobą stertę śmieci, bo to destylat, substancja czysta. Dzieło sztuki jest bezwzględne. Jeśli powstanie, artysta jest mu niepotrzebny. Jest śmieciem. Pozornie. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór, tak. Dzisiaj spędzimy razem cały dobry wieczór. Zanim zaproszę Was na spektakl Teatru Witkacego na niby naprawdę i otworzą się tutaj drzwi na widownię, chciałbym, aby Państwo poznali autora prac malarskich, które otaczają nas tu dookoła w naszej teatralnej galerii. Autorem tych obrazów jest pan Grzegorz Stec. Witam pana Grzegorza, panią Gabrielę małżonkę, zaproszonych przyjaciół i wszystkich gości. Grzegorz Stec urodził się w 1955 roku w Krakowie. W 1981 ukończył Krakowską Akademię Sztuk Pięknych. Miał ponad 60 wystaw indywidualnych w liczących się galeriach sztuki w Polsce i za granicą, w Stanach Zjednoczonych, Szwecji, Niemczech, Francji. W 2019 roku artysta obchodził 40-lecie twórczości. Z tej okazji ukazał się dwujęzyczny album retrospektywny Grzegorz Stec Malarstwo Pointings do nabycia w naszej galerii. Grzegorz Stec był w roku 2019 nominowany przez media krakowskie do tytułu Osobowość Roku 2019 w kategorii Kultura. Artysta jest również poetą. Wydał dwa tomiki poetyckie Nikt tu nie szuka odpowiedzi oraz Melancholia. Marek Sołtysik tak pisze o malarstwie. Nie wiem, na ile udaje się Stecowi malarzowi sprostać projekcjom wewnętrznym Steca wizjonera, na pewno jednak obecna w jego płótnach esencja spraw tajemniczych, a jednak mających związek z naszą rzeczywistością, pozwala wierzyć w autentyczność tego artystycznego i nie tylko świata. Bogactwo środków warsztatowych gwarantuje trwałość jego ponadczasowego malarstwa, a siła wizji i sugestywność większości obrazów przywołuje twórcze, duchowe i jakościowe powinowactwa z twórczością Franciska Goi, Salwadora Dalego, Józefa Gielniaka i Tadeusza Brzozowskiego. Mogę osobiście dodać również Hieronima Boscha. Jeszcze raz witam pana Grzegorza, no i mogę powiedzieć, proszę mistrza do mikrofonu.
Dobry wieczór Państwu. No, ja jestem bardzo wzruszony. Jak teraz szybciutko policzyłem, że po 30 latach znowu pokazuję obrazy w tym wspaniałym teatrze. On wygląda nieco inaczej, dużo lepiej, co mnie bardzo po prostu cieszy. Ja bardzo dziękuję za tą przepiękną etiudę, którą zobaczyliśmy.
Inspirowana twoimi pracami.
<laughs> Inspirowaną.
Tak, twoimi pracami.
Z kolei ja też się inspiruję jeszcze wcześniej i głębiej innymi wspaniałymi malarzami. Także obawiam się, że ta inspiracja powinna być bardzo, bardzo podzielona.
Okej.
<laughs> Andrzeju, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie, bardzo dziękuję za gościnę. Parę słów. No słów to tutaj troszeczkę już wystawiłem, więc bardzo się nie będę rozgadywał. Ta etiuda jest mi tym bardziej bliska, jednak muszę do tego wrócić, ponieważ wśród tematów, które malowałem, dość często pojawiał się temat drabin. I teraz będę kompletnie sprawiedliwy. Sam ten motyw, który się pojawił u mnie w malarstwie, w zasadzie zawdzięczam Jackowi Gajowi, który chyba po raz pierwszy pokazał obłęd wyrywania sobie pozycji, walki. Krótki opis. Tłum kłębiący się w lesie drabin. Właściwie atmosfera piwniczna, obsesyjna. Ja się zastanowiłem, jakby ten tłum ewentualnie wyglądał z zewnątrz. Nie od środka, bo ta rycina miedzioryt znakomity pokazywał ten skłębiony, obsesyjny tłum od środka. I wtedy zrodziła mi się, no, użyjmy większego słowa, wizja gigantycznie wspinającego się snopu drabin, którego końca nie widać ku niebu.
Ludzi tam widzę w zasadzie jako gatunek, jako drobiny, które znoszą, te drabiny układają w stos. Być może znoszą w taki sposób, jak Państwo widzieli, dopatrując się całego szeregu emocji i znaczeń, tym razem pięknie pokazanych przez gest, przez ruch, przez rekwizyt. Dlatego mówię dziękuję bardzo za tę etiudę. Jest mi bardzo bliska. To, że jestem blisko z malarstwem europejskim, że się w nie wpatruję, że próbuję je interpretować, odkrywać pewne motywy na nowo, ponieważ jestem przekonany, że niektóre motywy, niektóre znaczenia są po prostu nieprzemijające i zawsze będziemy się wokół nich obracać. Jest ich raptem kilka istotnych. Aczkolwiek każdy nowy punkt widzenia jest potrzebny. I to jest moim zdaniem główne zadanie sztuki. Dbanie o to, aby te wartości, te istotne pojęcia i istotne pytania były zadawane. Ja przeczytam trzy bardzo krótkie wiersze, które traktuję szalenie prywatnie. Pierwszy z nich ma tytuł Malując. Czy jaki tam tytuł? Po prostu malując. Faktycznie to robię. Chciałem ocalić owada. Przeźroczyste ciałko przyklejone do grudki farby. Lecz moja rzęsa była grubsza od jego nóżki. Jego skrzydełko cieńsze od rogówki mego oka. Gasł, piękniejszy od wszystkich moich obrazów. Teraz krótki wiersz, który jakby odzwierciedla to, co wcześniej powiedziałem. Jest to wiersz z serii listów do wielkich mistrzów. Ten jest do Velázqueza.
To jest piękny obraz. Przedstawia brzydkiego człowieka, któremu natura poskąpiła wzrostu, dała krzywe nóżki i dłonie jak węzły. Losem karła obdarzyła na zawsze. Gdy wstał od pozowania, długo patrzył, nim powiedział: Wprawdzie nadal jestem karłem na twoim obrazie, ale malowałeś mnie tak samo jak króla, a może i lepiej. Jesteś sprawiedliwy. I ostatnia rzecz w moim wykonaniu. Vermeer van Delft. Światło cofało się z żalem, opuszczając barwy. Czułem ten żal. Klamka w drzwiach poruszyła się. Wtedy ona odwróciła głowę. Perła zalśniła. Zdawało mi się, że ktoś przeszedł. Perła zgasła. Spojrzałem na sztalugi. Wiedziałem, że pędzle i farby nic już nie pomogą. Obraz umierał bez skargi. Zabił go mój zachwyt.
Brawo, brawo.
Panie dyrektorze, ta książeczka dla pana.
Grzegorz, wielki dzięki. Grzegorz Stec.
Skoro pan dyrektor już zaprosił mnie tutaj, to zupełnie jest dla mnie nieoczekiwane. Zaszczyt wielki wystąpić w Teatrze Witkacego. Czuję się naprawdę znakomicie, jakbym była co najmniej aktorką, przepraszam za żart. Chciałam również podziękować bardzo Państwu, bo rzeczywiście Grzegorz miał bardzo wiele różnych wernisaży w różnych miejscach świata, ale ten jest absolutnie niezwykły, także jest magiczny i myślę, że będziemy go bardzo długo wspominać.
Takiego nie.
Jeszcze raz najserdeczniej Państwu dziękujemy. Brawo!
Wielką radością, wielką moją radością i mojego zespołu.
Tutaj.
Bardzo dziękuję. To proszę Dziękuję.
Oj, dziękuję, ale to połóżmy na nie.
Tu są płyty.
Andrzeju, zmusiłeś mnie do przeczytania jednego takiego wiersza.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, tak.
Mogę ci się wciąć na moment?
Dobrze, to ja już, bo mąż zdaje się, muszę wszystko muszę nosić.
Proszę, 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 proszę.
Oddaj mi książkę.
A książka jest tutaj, bo ja tu jest, o, wszedłem do kwiaty, proszę.
A gdzie jest książka?
Ty, Grzegorz, ty szukaj, szukaj, a ja tylko przedstawię Państwu moich aktorów, którzy tutaj bardzo dzielnie towarzyszą i scenizowali ten wernisaż.
Już znalazłem. Jasne.
Agnieszka Michalik, Kamil Joński, muzyka Natalia Sosna. Brawo! A przywitał Państwa jeszcze, wróci do Was za chwileczkę Krzysztof Najbor.
No i proszę Państwa, dostaliśmy cięte kwiaty. Bardzo piękne tulipany. I to sytuacja wymusiła. To ma tytuł Bukiet. W ostatni dzban deszczu włożone, pospiesznie pachną. Śmiertelnie ranne, prężną grzbiety kolorów. Czy wiedzą? Ich rany są jak łakome wargi.
Takie kilka słów na sam koniec, na rozmyślania nocne. Strach przed wielkością czyni nas mniejszymi niż jesteśmy. Nie lękaj się, nie dziel świata na świętość, rozkosz i strach. Świat nie jest tryptykiem. Mieszaj farby, dobro ze złem, żongluj rzeczami. Szaleństwo ukoi. Zapraszam do kontemplacji obrazów, do oglądania tych obrazów, a za kilkanaście minut zapraszam na dużą scenę, na widownię, na spektakl Lope de Vegi, na niby naprawdę. Proszę zwrócić uwagę na podobieństwo, na niby naprawdę i słowo pozornie, które pojawiało się bardzo często w pierwszym wierszu. Dziękuję za ten fragment, za tę część dzisiejszego wieczoru.